Nic ci nie ucieknie. Słuchajcie, tak wyprzedzę troszeczkę komentarze od razu, bo ci, którzy nie robili bodykitów, myślą, że to jest drukarka 3D, drukujemy, jest gotowe i tam nie ma żadnej roboty, bo ktoś narysował, wydrukował, myśmy to przykleili. Tak, przykleiliśmy. Zobaczcie, zizolowane było taśmą, z tej strony to dobrze widać, po to, żeby nie niszczyć nadwozia i dopiero na aucie buduje się prototyp. Zobaczcie tutaj, o, proszę bardzo. To jest wszystko ranty dorobione, teraz je obrabiamy. Damian ma do mnie dzisiaj przyjechać, żeśmy na szybko tutaj zrobili formy, dlatego że za 3 dni musimy mieć gotowy produkt wklejony, bo później z kolei jedziemy do RS Garage i w RS Garage będziemy oklejać cały samochód i to będzie szło wszystko na żyletki przed oddaniem, słuchajcie. Także my będziemy pewnie oklejać go piątek, sobota, niedziela, dlatego że wtedy nie ma ruchu i możemy siedzieć całą noc przy samochodzie. Moje oklejanie jest no nie na podstawowym poziomie, coś tam potrafię, natomiast chłopakom coś pomogę też. Natomiast tam są fachowcy, którzy to zrobią bardzo, bardzo szybko. I teraz mamy takie gotowe nakładki, zobaczcie, z których zrobimy dopiero formy. I z formy wyjdą gotowe elementy, które będziemy kleić na auto, czyli tu nie będzie kitu, nie będzie żadnej szpachli, nie będzie żadnych pianek, innych rzeczy. To tylko służy po to, żeby zrobić z tego formy i żeby później produkować dowolną ilość takich elementów, czyli na przykład jak uszkodzę taki element, to słuchajcie, będzie można wyprodukować kolejny, zamontować go na aucie, który będzie idealnie pasował do samochodu, dlatego że te elementy były przyklejone na auto. Jeszcze zobaczcie tutaj, kurczę, biały proszek. Zobaczcie, tu już jest ściągnięte, widzicie, nie ma śladu, dlatego że jest taśma, ale tu jest jeszcze taśma i jest nakładka, o, która też jest ulepiona, ale wcześniej było to zizolowane, zobaczcie tu z bliska, po to, żeby można było pracować na nadwoziu, żeby to idealnie te linie pasowały, a żeby nie niszczyć lakieru, który tutaj jest. Jeżeli chodzi o cały body kit, sam zderzak to jest około 200 godzin, roboczo godzin, lepiłem go, żeby z niego zrobić formę. Zaraz Wam pokażemy, jak on wygląda w tej chwili zrobiony, że tam nie ma kitu, tu nawet mam trochę pada, ale chodźmy na zewnątrz. Zobaczcie, tutaj powinny leżeć resztki z produkcji. Tu mamy resztki, to co był tylny dyfuzor z formy. Zobaczcie, on też cały jest poklejony, ponitowany i to już jest śmieć. To już jest śmieć, który jest do wyrzucenia. Natomiast rozwalony zderzak mamy gdzieś tutaj.
I jeszcze znajdźmy gdzieś zderzak. Jest tam. O, idziemy, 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 idziemy. Uważaj na aparat, bo to drogie urządzenie, Adam, na tą kamerę. Uważaj na kamerę, uważaj na kamerę. Proszę, po wyciągnięciu z formy, zobaczcie, to była ulepa moja, którą widzieliście, o, bo niektórzy mówią, co to jest wstawione. Nie, to jest zbudowany cały nowy zderzak. Tak on wyglądał od tyłu. Kawałki blachy aluminiowej, zwykłej żywicy i z tego była forma. To nie jest zderzak po dzwonie, tylko w momencie, kiedy wyciągamy coś takiego mało plastycznego z formy, to musimy połamać, żeby nie uszkodzić formy, bo dla nas forma jest ważna, z której produkujemy elementy, a nie zderzak. Także dzisiaj dopracowujemy to, co ściągnęliśmy z tego, z busa. Robimy to w ten sposób, słuchajcie, że robimy na to formy, czyli to już jest najprostsza rzecz, którą można zrobić tak naprawdę, dlatego że największą sztuką jest stworzyć to wszystko na aucie. Formy to jest po prostu nakłada się, odbija się kopyta i później się produkuje z tego. To już jest pikuś, to jest jak kopia, tak? I to łatwo można zrobić. Także tutaj, słuchajcie, lampy zaznaczone, lampy będą jeszcze lekko tuningowane po mojemu. Progi nowe mamy gotowe, tam widzieliście progi stare, a tu są progi już gotowe, produkty. To są już produkty, które nie mają od spodu żadnego kitu, nie mają nic. Są po prostu gotowymi elementami i tak będzie wyglądał każdy element w tym aucie, czyli będzie gotowy do przyklejenia. Także słuchajcie, ile elementów tu zostało stworzone od podstaw. To liczmy tak. Nakładka, dyfuzor tylnego zderzaka plus przerobiony zderzak to jest raz. Nakładka zderzaka tylnego prawa, lewa to już mamy 3. Tylnych błotników 2 to mamy 5. Drzwi dwoje to mamy 7. Dwoje drzwi przednich to mamy 9. Dwoje progów mamy 11. Dwa razy przedni błotnik to mamy 13. Dwa razy przedni zderzak to mamy nakładkę, mówię na razie o przednim zderzaku, to mamy 15. Przedni potężny zderzak 16. Dyfuzor przedniego zderzaka to jest 17. 17 elementów zostało na nowo do tego auta stworzone. To nie jest tak, że to się tak powstało, ja jeszcze raz będę powtarzał, dlatego że czytam Wasze komentarze i tych, którzy nie robią przy tym, to po prostu chcę uświadomić, że to nie jest tak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. To od narysowania, od wydrukowania, od pospawania tych elementów, przyklejenia na aucie, później wyprowadzenia je na samochodzie. Oczywiście, że można byłoby to zostawić. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda tutaj, tak?
Ale to w momencie słońca spadnie, popęka i tak dalej. A robimy tak, żeby słońce na to nie działało, robi się to na epoksydzie, żeby nie było wrażliwe na warunki atmosferyczne, ani na warunki, w których auto podróżuje, czyli drgania, dziury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy zawsze mówiliście, a pęka, pęka, popęka, popęka. Widzicie moje auta, regularnie żadne nie jest popękane. To nie jest kwestia tego, z czego to się robi, tylko jak to się robi i jakiej technologii się używa, żeby to wszystko działało. To jest kwestia też lat, ja nie jestem też świętym, alfą i omegą, mi też kiedyś pękało. Ale przez lata i setki tych aut stworzonych doszliśmy do takiej wprawy, że wiemy, jak to zrobić, żeby to działało i żeby pasowało, żeby nie pękało. O, tu mrówcia ściągnął następną nakładkę. Zobaczcie, to wszystko było klejone na taśmie, żeby, proszę, był błotnik nieruszony. I jest błotnik nieruszony, zobaczcie. Czyli tutaj nie mamy żadnego, odciągniemy mrówcia tamtą, pokażemy im, jak to się ściąga. Włóknem węglowym ściągasz, widzę, nie ma, to karbonem tutaj, no nie ma to tamto. Nie ma lipy. Dobra, dawaj, ja będę trzymał, zrzucimy to i do obróbeczki to już, bo Damian zaraz przyjedzie i trzeba szybciutko formy robił. Grzesiu nam robił formy na zderzaki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj już jest taka sytuacja ciężka, że my musimy zadziałać bardzo szybko i pomoże nam Damian zrzucić. O, proszę bardzo. I zobaczcie, tu została taśma. O. I nie mamy w ogóle uszkodzonego błotnika. Kwestia przepolerowania tego to jest tylko klej z taśmy, zobaczcie. I jest po temacie. No i teraz o, tu widać, ile to było rzeźby i pracy. Proszę. Niektórzy mówią rzeźba, rzeźba, rzeźba. Tak, rzeźba. To już są kurde rzeczy takie lekko artystyczne, można <laughs> powiedzieć. To trzeba wszystko ulepić, zrobić, dopasować po to, żeby to zniszczyć teraz. Tyle godzin pracy i to będziemy niszczyć, bo z tego będziemy robić formy. Ale to ma posłużyć nam jako kopyto, po to, żeby zrobić formę. Możemy to zniszczyć przy wyciąganiu. W ogóle nam na tym nie zależy, bo to i tak idzie do śmieci. Wszystkie nakładki, które by zostały przygotowane na tym aucie, to tak jak zderzak widzieliście, idą do śmieci, do utylizacji. Utylizacja, a nowe produkty będą idealnie pasujące z jednego kawałka, pięknie wykonane i zamocowane na tym pięknym, cudownym busiku. Dobra, koniec gadania, trzeba się brać za robotę, bo dzisiaj muszą być formy z tego zrobione. Nakładki jeszcze przygotują, bo my nie mamy kompletu. Jeszcze 4 nakładek nam brakuje, tych krótkich, ale za chwilę będą przygotowane i dyfuzor przedni to ja Ci dowiozę najwyżej jutro.
Dobrze, okej. Ja coś przygotuję wszystko, no.
A w piątek montujemy.
Dobra.
Kolor biały? Biały zrobimy. Masz biały żelkot?
Czy czarny? Mam.
Wolałbym biały.
Dobra.
Dlatego, że jest białe auto, to później będzie fajniej, wiesz, jak to okleimy, bo ja nie chcę tego, ja nie chcę tego, wiesz, malować później.
Nawet jak coś ubije, czy coś kamyczkiem, czy coś, to będzie... Dobrze. Nawet jak ubiję kamyczek, no to nie będzie widać.
Co to?
Rozdzielacz wpłynie ten, co zawsze. Ładnie pachnie.
Nie, zielony był kiedyś.
No to teraz jest taki przejrzysty. Ale ładnie pachnie, ale tym, alkoholem. <clears throat> Dobra.
Kurczę, zawsze to poleruję, maluję, a to teraz już nie ma czasu.
Wiesz co, tamten był zielony?
Ty, a nie lepiej, żebyśmy to wlali do pistoletu, ja to prysnę?
W sumie jest jakiś pomysł z tym. Ale rozleję to ładnie, tak?
Jak myślisz?
Wszystko, żeby to było dokładnie. O to chodzi, żeby to było roztarte dokładnie.
No to przecież też już z pędzli wyszli dawno, nie?
Ale popatrz, tamten był lepszy zielony, bo było go widać przynajmniej, gdzie robimy, widzisz?
No.
A tu w ogóle go nie widzimy. Kurde, no. On taki niestety mielin ma na składzie akurat.
Ale dobrze rozdziela, tak?
Tak.
Co rozdzielacz powoduje?
Sprawdziłem go już.
To, że jesteśmy w stanie później formę ściągnąć z elementu.
Że się nie... Tak. Nie przyłapie do tego elementu modelowanego.
A co z tematami, które jeszcze 20 parę lat temu twój tata stosował, czyli pastował?
Wiesz, jak robili? Tak, ale wiesz, jak pastowali?
Woskiem.
Pastowali woskiem, tylko że to mało tego, tylko musieli nałożyć, nie wiem, z 5, 7, 10 warstw, żeby to, wiesz, że to musi, każda warstwa musiała wyschnąć.
Warstw, no. Ale rozdzielaczy nie było wtedy?
To była tylko pasta. Nic innego nie było, nie istniało jeszcze. To wpłynie teraz, co to smarujemy. No to jest super, no bo wiesz, raz i...
Drogie?
O, powiem Ci, że no na pewno droższe niż pasta, bo puszka pasty kosztuje tam gdzieś 50 zł, a to zdecydowanie droższe jest.
No ale tu nakładasz jedną warstwę, a nie pięć.
No tak, ile szybsze jest to, wiadomo, no.
Tu zapnij mu te krawędzie dobrze, wiesz, żeby nam się to później nie odwaliło, co?
Tylko żebyś też tego idzie. Dobrze. Dobra. Czekaj, a to tam później, nie? Dobra, od spodu.
Ale to będziesz dzielił tą formę, czy wyciągniesz? Może wyciągnąłbyś tak.
Spróbujemy to, co my gadali o tym, tak? To jest to.
No. Później Teslę byśmy robili od razu?
No to ci powiem, ten projekt, <laughs> kurwa, to będzie kupy mega i fuj. Serio.
A tam będą trudne formy. I to trzeba z węgla robić. Dobra, lećmy, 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 lećmy. Koniec z głupimi innymi projektami. Pewnie się dowiedzieliście znowu o jakiejś głupocie mojej. Ale to cieszę się, że już wiecie. Także podejrzewajcie, co to będzie. No. Co teraz? Opowiadaj. Bo to chcemy też tutaj takie lekcje zrobić, że to nie jest takie proste.
Żlegotek.
Bo ktoś myśli, że to tak samo rośnie.
No to widzisz, no to posmarowaliśmy rozdzielaczem, a teraz lecimy żlegotem, tym na formę.
Ja cały czas powtarzam, samo rośnie. Czyli zielony?
Tak.
A to czarne?
Tak, bo to jest też taki...
A to miks zrobisz taki.
Tak, bo też jest, wiesz, żlegot ten czarny narzędziowy i ten zielony, ale fajnie, nie, bo wiesz, o co chodzi, że ten jest trochę za bardzo gęsty jest ten zielony.
Po co? Mocniejszy? Coś trzepanie ci coś idzie słabo.
<laughs> A ten czarny jest taki właśnie idealny i wiesz, i ta konsystencja, chodzi mi też głównie o tą konsystencję, żeby ta konsystencja była lepsza, bo ten zielony to się nie da robić, wiesz, bo jest za gęsty.
Tylko zrób tak te formy, żebyśmy mogli z tego ze 100 elementów wykonać później.
Mhm. Nie, no to wiesz, to jest spoko.
Bo to każdemu mówię, że już teraz, żeby nikt nie pisał, będzie na stronie Duda Garage zestaw do sprzedania. Słuchajcie, żeby nikt nie pytał, nie pisał, czy można kupić, gdzie można kupić. Będzie można wejść, kliknąć i tyle.
Fajnie, czyli dalej będzie praca.
Trochę gęste.
Tak? No właśnie, wiesz, ten czarny trochę musi nam to rozrzedzić, bo będzie za gęste będzie.
Tak jak to pięknie mieszam, widzisz?
Pokaż, w dobrą stronę.
Będę twoim pomocnikiem.
Prywatnym mieszatorem.
Ta.
No właśnie, to nie jest takie proste.
Ile zepsułeś form?
O, na początku to najgorzej, bo wiesz, jak zwykle się forma zepsuje, to się i model zepsuje.
I pędzlujemy. I to jest pierwsza część formy, ta, która odbije idealnie nam kształt całej nakładki, tak?
Tak. I wiesz, ten żelkot ma tam właśnie, tak jak mówisz, on chyba ma nawet poza 100 wyrobów, że można zrobić i się nic w formie nie stanie, więc
Czyli możemy 100 kompletów busów zrobić i jest cacy.
spokojnie, no, spokojnie. Spokojnie. Oczywiście musi być dobry rozdzielacz, no bo bez rozdzielacza to co z tego żelgotu, jak potem to
A to już ty wiesz, jak to robić.
poprzykleja wszystko.
Ja pamiętam, jak jeździłem do twojego taty i robiliśmy z twoim tatą formy, to ty jeszcze biegałeś i nie wiedziałeś, jak piłkę kopnąć.
Ja na stojąco pod szafę wchodziłem, ja wiem, to chciałeś powiedzieć, tak?
Nie, ty miałeś piłkę i nie umiałeś w nią kopać, no. Wujek, wujek, w piłkę mam, wujek.
Wujek, że się kopni piłkę, a wujek zawsze mi kopał do sąsiada tę piłkę, specjalnie, żebym chodził, tak?
No po to, żeby cię dłużej nie było, no. Ta warstwa taka szklista, to jest jak lakier, czyli odbije nam tą gładką warstwę nakładki. Tutaj nie ma, jakby to powiedzieć, taryfy ulgowej. Wszystko, co zostało zepsute wcześniej, odbije się w tym momencie na formie.
Nie ma.
Nawet jakby włos został, prawda?
Na formie.
To ten włos będzie później zawsze odbity.
Tak, dokładnie. Z pędzelka nawet włosek zostanie, to niestety będzie odbity.
To on będzie już zawsze włosem w każdym wyrobie, nie?
Także trzeba na to uważać.
Taki podpis. Słuchaj, nakładamy taką matę na żelkot.
A tam następny. Taką. Tak, pierwsza, ta najcieńsza.
Tu, o tak, pokaż, no pokaż, pokaż jak to nakładasz.
Czy już.
On sobie będzie to tak rwał, później będzie fajnie, że tak powiem, kuło.
Trzeba. Tak, żeby wiesz, wystawało jak zwykle z centa.
On już potrafi robić, wiecie, z krótkim rękawkiem. Ja nie, bo później mnie kuje.
Ale to tylko nakładać, a nie szlifować, bo naszlifować muszę już bluzę, długi rękaw, kaptur.
Ale ja nie nakładam nawet, to jest problem, nie? No i zobaczcie, i to jest już pierwsza warstwa do formy, która będzie budowała formę. Ciekawe, jak to dzwoni. Z TVN-u dzwonią, no. Dobra. Kurczę, blade, odcinka nie oddamy, musimy oddać odcinek. I słuchajcie, i teraz po kawałeczku, po kawałeczku, później na to będzie paciakowanie żywiczką, prawda?
Jak zwykle. Tak.
Już. Tylko na razie on się fajnie sklei. Choć właśnie o to chodzi, żeby ta mata skleiła się z tym żelkotem naturalnie, prawda?
Tak.
O tak, on jak to ładnie to robisz, powiem Ci. Podoba mi się.
Trzeba kawałeczek po kawałeczku, jak zwykle.
Dobra, to możemy już oberwać tu, prawda? Czy nożyczkami?
Może wiesz co, może nożyczkami to ciupniemy. Okej.
O, wyrobiłem się. Tu jeszcze jest mało. To muszę tutaj jeszcze go, o, dobić troszkę, tu dobić na pierwszy strzał. Tu krawędź boczna, żeby to dobrze wyszło, słuchaj. Tu go to, tu mu musimy...
Wiesz co, tu są takie te malutkie krawędzi, musimy tu zdecydowanie więcej wystawić, nawet z 3 albo 5 centymetrów.
Tak, niech on sobie wisi na dół, nie?
Spokojnie. Mhm.
Wszystko pokryte tak jak trzeba?
Tak.
Każdy rancik sięgnie?
Każdy rancik, nie, to spoko, bo właśnie wiesz, zostawić...
Słuchajcie, to jest tak ważne, żeby na każdym rancie była mata.
Tak, ale to, żeby było mata, to jeszcze wiesz, raz, a dwa, żeby było właśnie nadmiar tej maty, żeby było to, żeby to się zaciągło tak fajnie, a nie żeby było tylko na zero.
Wszędzie. Bo jak żywica się napije, jak mata się napije żywicą, ona się robi elastyczna, nie?
Ona wszystko troszkę, tak, to wszystko płynie.
I zaraz zobaczycie, jak to się będzie ładnie układało.
To wszystko płynie lekko.
Dawaj, mieszaj.
Dobra, już teraz pierwsze co mieszamy żywicę już po to. Pierwszą warstwę, tak.
Utwardaczyk. Żeby się nam rozmokła, nie?
Tak, tak, żeby tam, wiesz, żeby to przyciągło, o! Żeby na dół to ściągło. Żeby nam zaklikało ten kancik. Idealny.
Tak, on już chce sam, nie?
Tak. Dobra, lecimy dalej tamtą. Dobra. I 5 ruchów te. I wtedy odpali.
A i wtedy <laughs> hula.
Dobra. Odpali.
Pokaż, odpali?
Zobacz.
Odpalił.
Dobrze. Okej.
Takim wałeczkiem specjalnym.
Żeby ładnie docisnąć do tego żelgotu wszystko.
Tak, żeby to idealnie przylegało, tak, panie Damianie?
Trzeba tego zrobić. Tak, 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 dokładnie, żeby przylegało idealnie. Musi idealnie dolegać do żelgotu. Idealnie. Bez żadnych pęcherzyków powietrza, ani jednego pęcherzyka nie może być.
Później wszystko się wyrwie, nie?
Bo później będzie dziura. W tym miejscu, co teraz zostawimy pęcherzyk powietrza, będzie potem dziura. A dziur nie chcemy żadnych, no bo potem wiesz, szpachlowanie nie może być żadnych, nie?
Ja tego naprawdę bardzo dawno, Damian, nie robiłem, wiesz? Ja nie wiem, czy ja to robię dobrze, czy źle, ale...
No ostatnio co my robili żeśmy? Forda chyba.
Forda, no.
Forda. Czy będziesz mieć miano laminatora?
Proszę.
Zobaczymy, czy będziesz mieć miano laminatora.
Wiesz co, nie chcę. Mogę być pomocnikiem? Idzie?
Tak.
Kurde, mało.
No.
Mhm.
Namocz.
Nie, mało żywicy, mało włókna, patrz. Goły, goły rant, no.
A ty? No to czekaj, to trzeba dołożyć. Lecimy 300 usztywniająco. Usztywniająco, wypełniającą.
A później?
A później przykrywamy 600 grubym diakselem. Płótno takie grube, diaksel.
Po to, żeby
Usztywnić dodatkowo jeszcze i wzmocnić, żeby było grubo, żeby się nie odkształciło nigdy w życiu. Tak.
po prostu jak przyłożę na drzwi listwę, to żeby ona pasowała, tak?
Tak, żeby było idealnie, prościutko.
Miejmy nadzieję, że tak będzie.
A to musi być, ej.
<laughs>
Nie ma innej opcji, żeby było inaczej. Dobra. Miarka.
Niektórzy mówią, że to powinno się na wadze robić, nie?
Krzyśku, na wadze powinno się na pewno robić epoksyd, a żywice to są takie procenty, nie powinna być taka miarka, powinna być. Ale tyle lat wprawy.
Dolej jeszcze trochę.
Od ciebie czy od ciebie? Nie, boję się.
Nie?
Boję się, serio.
Ale nie, ale poważnie?
Poważnie. Boję się dolewać, bo znowu jest gorąco tutaj.
To zaraz wywietrzymy. Te kaloryfery otworzone, to już ją przykręcimy.
Tu możesz skręcić na razie, a później otworzymy, jak już skończymy.
Przykręcimy je. Chcesz go uwarstwić.
Tak, żeby to na pewno to skleiło.
Odzyskujesz żywicę.
Potem i tak będziemy mieć mniej do przesączenia. Już będzie tu na formie. Będzie ładnie.
Rogi przejedź jeszcze. Ja
I tak samo jak tamto. Tak samo, wiesz, no w wodzie, żeby było też wystawało podobnie 2-3 centy. I ten tak samo. Dobra.
tu sobie to ładnie przytnę, żeby nie marnować materiału.
Układane jest, Damianku, tak.
Poukładane dobrze. Ja to już moczę jak tamto. I znowu z powrotem będziemy się wracać do tego, jak zwykle zresztą.
Czyli to będzie tak, dla wszystkich będzie to wyglądało dokładnie tak samo.
<laughs> No szczerze to nic niestety nie wymyślimy innego. No to niestety musi być tak samo, no bo wiesz.
Poczekaj, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Kurde, tu.
Tamto jeszcze, panie laminatorze. Nie trzeba przymocować, bo się samo przymocowało. Ojejku.
Słuchajcie, to już koniec.
Wreszcie, wreszcie, nareszcie.
Ostatnie wstawki. Tutaj formy są wzmocnione. Nie koniec pracy, no bo jeszcze to trzeba poobcinać, wyciągnąć z tych form i później robić elementy, ale to już u Damiana w firmie. Także to jutro będzie to wyciągał. Mamy gotowe wszystko. Tak naprawdę do tego, żeby jutro robić wyrób. Tak się nie powinno robić. Powinno to z 2 dni poleżeć, ale my nie mamy czasu.
Tak, tak. Co najmniej 2 dni poleżeć, to fakt.
Ale my nie mamy czasu, także trzeba zaryzykować. Lecimy, jak ja to mówię. Do odważnych świat należy. Bez ryzyka nie ma sukcesu. Słuchajcie, i tak to wygląda. Mam nadzieję, że z tego odcinka wyciągnęliście dużo, jak robić formy. Jak ktoś chce spróbować i pomyślał, jakie to jest proste. Trzeba spróbować.
Trzeba spróbować, dokładnie.
Trzeba spróbować, ja też próbowałem, też zepsułem dużo. Ile Damian form zepsułeś?
Sporo.
Sporo.
Nie zliczę na jednej ręce, ani na dwóch rękach.
Doświadczenie. Po prostu to trzeba najlepiej sobie spróbować na małym elemencie, zobaczyć, jak to wychodzi. Nie robić od razu.
Tak, jakichś zderzaków czy coś, takie małe elementy. Proste, najprostsze.
Zderzaki to jest cięcie, łączenie form, skręcanie tych form.
Tak, zderzaki to już jest...
To jest wyższa szkoła jazdy, nie?
To już parę form w jedną trzeba skręcić, to nie jest tak proste.
Ale da się to zrobić.
Da się, da się.
Całkiem mądrze, nie?
Tak, dokładnie.
Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że się podobało, że wyciągnęliście z tego troszeczkę nauki, bo to jest też bardzo, bardzo wartościowe. Po to pokazujemy. Nie ukrywamy tu nic, nie? Jak to mówią, Damian ściągnął teraz gacie i powiedział, jak to się robi.
Nie ukrywamy nic, dokładnie.
Nie wiadomo, czy sobie zrobił dobrze, czy źle, ale myślę, że sobie zrobił dobrze, bo pokażemy jego fachowość i to, że naprawdę potrafi te rzeczy robić, a jak zobaczycie, jak będziemy kleić już body kit na auto, no to wtedy będzie wiadomo, że z tych form to wyszło.
Efekt finalny, tak?
Także
Efekt finalny tych elementów wszystkich, dokładnie.
dobranoc.
Dobranoc.